W Lublinie została podpisana umowa na przebudowę drogi wojewódzkiej numer osiemset trzydzieści pięć łączącej Lubelszczyznę z Podkarpaciem. Inwestycja ma pomóc w rozwoju gospodarczym wschodniej części kraju.
Województwo lubelskie pod względem zamożności i poziomu rozwoju jest na ostatnim miejscu w kraju.
Dlatego to jest ten obszar Polski, w który chcemy szczególnie inwestować, również w rozbudowę infrastruktury drogowej, bo to jest niezbędny warunek do tego, żeby przyszły tutaj inwestycje, pojawiły się nowe miejsca pracy, to żeby cały region w, zaczął gonić te inne obszary lepiej rozwinięte naszego kraju.
Mówił wicepremier minister aktywów państwowych Jacek Sasin. Dlatego przebudowanych zostanie dwadzieścia pięć kilometrów drogi wojewódzkiej numer osiemset trzydzieści pięć. Umowa przewiduje renowację jezdni, budowę lub przebudowę dwudziestu czterech skrzyżowań, czterech mostów i dwudziestu sześciu zatok autobusowych. Inwestycja ma ogromne znaczenie dla rozwoju wschodniej części kraju, ocenił marszałek województwa lubelskiego Jarosław Stawiarski.
Pamiętajmy, że jest to droga równoległa do Via Carpatii, do S dziewiętnaście, droga alternatywna, która łączy województwo lubelskie z Podkarpaciem i w związku z tym droga bardzo ważna dla rozwoju gospodarczego.
Inwestycja finansowana jest z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Lubelskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
sto pięćdziesiąt osiem milionów złotych to największa inwestycja samorządu województwa lubelskiego w tej kadencji, jeżeli chodzi o inwestycje infrastrukturalne.
Poinformował wicemarszałek województwa lubelskiego. Przebudowa drogi ma być zakończona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.